Recka Cronosa, stary, na grach wideo. No i to jest content od S T S-a. Kurde, ja jeszcze tego Cronosa nie przeszedłem. Jestem po dwóch streamach. Dzisiaj go będę kończył. No tutaj recka to wątpię, żeby była z jakimikolwiek spoilerami. Ja jestem Cronosem strasznie zafascynowany. Chociaż na tym drugim streamie troszkę już więcej zauważyłem rzeczy, które mnie irytuje. No ale no, no nie, no dla mnie to jest giga solidny tytuł, który mi się wydaje, że nie dostał odpowiednio dużo miłości. Na tyle, na ile powinien, ale kurde, to jest właśnie, stary, kwestia tego, jak ich zjadł Silksong, no nie? Jak w jaką złą datę z premierą oni trafili. No, to, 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 to jest masakra. Naprawdę to jest masakra. No ale dobra, oglądamy. No nie, no, no dla mnie to jest naprawdę... Ja wam powiem już jeszcze przed obejrzeniem materiału, dla mnie Cronos jest lepszy od Dead Space'a i to w chuj jest. Ja nie mam żadnych akcji Bloobera, to wam od razu mówię, no nie? I lecimy.
Wiecie, są gry, które od samego początku potrafią złapać w sidła swoim klimatem i gęstą atmosferą. Cronos The New Dawn robi piorunujące wrażenie pod kątem wizualnym, dostarcza kawał solidnego survival horroru z niezłym systemem strzelania.
Tak jest. Tak jest.
Twórcy licznych już horrorów jak Layers of Fear, Observer czy The Medium, a jednocześnie dumni odtwórcy remake'u Silent Hill dwa, są w stanie stworzyć coś autorskiego, co jest naprawdę dobre. Niestety Bloober Team uczyniło niektórymi ze swoich rozwiązań swoją najważniejszą dotychczas produkcję naprawdę nierówną i wytraca przez to niesamowicie sporo potencjału, który mógłby zdecydowanie wybić ten tytuł znacznie bardziej.
Mi to, co się najbardziej podoba w Cronosie, to jest, jak bardzo jesteś tutaj nagradzany za eksplorację. Ja pierdolę, ty, to jest stare mistrzostwo, no nie? System progresji w tej grze, jak na survival horror, jest na naprawdę mega R P G-owym poziomie. Super sprawa, serio, niesamowite.
Opowiem wam dzisiaj o Cronosie z perspektywy człowieka, który ograł parę survival horrorów i z wielką przyjemnością postanowił
Czy patrzyłeś na ich wy-, na wyniki ich gier? Layers of Fear sto czterdzieści pięć tysięcy w piku. Layers of Fear, kurde, było chyba bardzo mocno coverowane, mi się wydaje, przez Layers of Fear. Bardzo mocno coverowane przez takich youtuberów tam pokroju jakiś PewDiePie'a, takie rzeczy, no nie? Tak mi się wydaje. Faktycznie pik sto czterdzieści pięć tysięcy graczy, no nie? Na Gamalyticu, Layers of Fear, cztery miliony osób to posiada, ale Layers of Fear mi się wydaje, że to jest taki tytuł, że mógł być w jakiejś dużej ilości bundli takich rzeczy, prawda? Albo mówisz, że był za free na Steamie, no właśnie, no. No to, to nawet widzimy Players Total to jest dwa miliony, a cztery miliony osób to ma, no nie? Co tam mamy dalej, mówisz? Sequel miał już mniej, to jest Layers of Fear dwójka to jest po prostu, dwa tysiące dziewiętnasty rok. Nawet tysiąca nie dobił, no nie? A co też jest ciekawe, zobaczcie, że tu siedem kropka trzy lat temu był peak Layers of Fear jedynki. sześć kropka trzy, no rok później, dosłownie Layers of Fear dwójka i totalnie nie może dobić się do, y, i totalnie nie może dobić się do graczy.
dwieście tysięcy osób go posiada, no nie? A sto dwadzieścia siedem tysięcy graczy tylko, no to też prawda. I co potem mamy od Blooberów? Medium, które no miało sporo problemów, tam Medium bardzo źle optymalizacyjnie zadziałało, faktycznie dwa tysiące siedemset graczy. No i w tym momencie jeszcze możemy sobie zobaczyć, ile osób to faktycznie posiada na koncie, sto siedemdziesiąt tysięcy. To też są gry bardzo mocno konsolowe, to co oni robią, nie? A Cronos peak, no dwadzieścia cztery minuty temu ma peak pięć tysięcy dwieście. No kurde, wiecie co, ja się zastanawiam, czy on nawet nie będzie miał takiego, może nie lepszego piku niż mamy teraz faktycznie na weekendzie, ale czy on za tydzień też nie będzie miał fajnej liczby, czy on za dwa tygodnie nie będzie miał fajnej liczby, jak już ludzie odstawią tego Silksonga i będą chcieli do niego wrócić. Bo wydaje mi się, że mimo wszystko ludzie się dość dobrze wypowiadają na temat tego Cronosa. No pięćdziesiąt tysięcy ownerów ma w tym momencie, no nie? No to ze Steama to na sto procent, no nie? Się nie spłacił jeszcze na sto procent, ale mi się wydaje, że chyba przy Silent Hillu, chyba przy Silent Hillu dwójce, patrzcie, to też dwadzieścia tysięcy osób, no nie? To nie był jakiś ogromny pik, yy, ale no już graczy się tu estymuje, że jest prawie milion, ale nie wiem, czy nie było jakiejś takiej informacji, że siedemdziesiąt procent sprzedaży Silent Hilla nie odbyło się na konsolach? Jak gdzieś mi się coś takiego obiło o uszy, ale nie jestem w stanie wam tego potwierdzić, no nie? Że tam naprawdę ogrom, ogrom tych, ten, naprawdę ogrom tych rzeczy faktycznie stary był. Na P S pięć poszło więcej, no. Ale ten Cronos... No, na pewno był jakiś wywiad, gdzie oni zaprzeczyli, że budżet Cronosa nie był na tyle duży, żeby przekroczyć sto milionów złotych, więc wiecie, to jest budżet mniejszy niż trzydzieści milionów dolków, więc pewnie z dwadzieścia, z dwadzieścia pięć może milionów dolarów mieli w budżecie, więc tak czysto teoretycznie dużej ilości kopii nie muszą sprzedać. No i też nie oszukujmy się, gra nie jest w Game Passie, gra nie była jakimś ekskluzywem na Epica, gra nie była w żadnym Humblu. I też mi się wydaje, był duży marketing, ale na eventach, no nie? I wiesz, i no w tych mniejszych segmentach eventowych to tam pokaz kosztuje z dwadzieścia tysięcy dolków, w tych takich późniejszych. Tutaj jak oni mieli takie wyjście z tą postacią, to bym się nie zdziwił, gdyby to było z dwieście tysięcy dolków, no nie? Ale nie wiem, nie jestem pewny, nigdy, nigdy takich informacji nie dostałem, ile to mniej więcej kosztuje, no nie? Myślę, że tak pokazanie gdzieś trailera w tej głównej strefie, na jakimś takim pokazie, a nie w tej dodatkowej z tymi mniejszymi gierkami, to jest jakieś pięćdziesiąt tysięcy dolków, tak bym obstawiał, nie? Więc jak oni mieli jakiś taki bardziej dedykowany, może stary pod sto koła, to gdzieś weszło. No, ale kurde, no jeżeli to nadal był, wiesz, koszt dwudziestu do dwudziestu pięciu milionów dolków, to oni bardzo szybko, nawet jeżeli Tego nie sprzedadzą w wystarczająco dużej ilości kopii, to wydaje mi się, że wiecie, będą to w stanie faktycznie Game Passowi odsprzedać za kilka baniek, do rozdania za darmo na Epiku to też odsprzedać. Jest, jest, no wątpię, żeby tym wtopili, na pewno zdobyli bardzo dużo doświadczenia, na pewno będą się w stanie przy kolejnych remake'ach też lepiej pokazać jakimś innym wydawcom, ale no kurde, sukces finansowy to to chyba jak na razie taki ogromny jest, no ale ta gra może się lepiej zamortyzuje czasowo, nie? Zobaczymy.
Sprawdzić, co ma do zaoferowania ten polski wytwór. Klucz do recenzji otrzymaliśmy od wydawcy na parę dni przed oficjalną premierą, jednak nie miało to żadnego wpływu na ocenę. Ja nazywam się S T S i zapraszam do materiału. Zacznę omówienie od wprowadzenia Was w realia Cronos The New Dawn. Kim jesteśmy, co to za świat i czy mamy jakiś jasno określony cel do wypełnienia. Spokojnie, nie będzie tu większych spoilerów, jednak jeśli chcecie się ich wyzbyć całkowicie i odkryć tą historię absolutnie samodzielnie, to lepiej przewinąć do kolejnego segmentu. Budzimy się w bliżej nieokreślonym dla nas miejscu, a zintegrowany system przeprowadza z nami dziwaczny, niepokojący wywiad. Dowiadujemy się, że jesteśmy podróżniczką, której zadaniem jest odnaleźć swojego poprzednika, innego podróżnika, który zaginął i musimy kontynuować jego misję. Na tym etapie ciężko stwierdzić, kim jesteśmy: człowiekiem, przybyszem z kosmosu, a może czymś pomiędzy. Zostajemy bezwzględnie wrzuceni w zrujnowany świat, pustkowie wskutek apokaliptycznych wydarzeń nazwanych zmianą. Nasza wiedza o tym, co się wydarzyło, rozwija się stopniowo. Informacje czerpiemy z synchronizacji z czasami sprzed apokalipsy oraz poprzez wysysanie esencji, czyli właściwie dusz z napotkanych śmiertelników. Ich wspomnień, świadomości chciałoby się powiedzieć. W odwiedzanych tuż przed kataklizmem lokacjach znajdujemy notatki, listy i słuchamy nagrań o kwarantannie, epidemii, chorobie, zachowaniu bezpieczeństwa i relacjach międzyludzkich osób zamieszkujących nowy świt. Na całe szczęście są one stosunkowo krótkie, raczej zawierające jakieś skrawki lore miasta, choć jest ich potem nieco przydużo i miałem już w pewnym momencie ochotę je pomijać, gdy co po niektóre nie wprowadzały żadnych dodatkowych, ciekawszych informacji o świecie gry.
Dzięki, Gumitar. Jezu, ale narracja lokacyjna w tej grze. Ilość detalu, topka, nie?
Z czasem, gdy przechodzimy przez kolejne chmary różnej maści wrogów, nazwanych w grze sierotami, zaczynają się dziać niepokojące rzeczy z naszą bohaterką. No bo czy zasysanie czyjejś duszy i świadomości może się kiedykolwiek skończyć dobrze? A dusze same niekiedy stają się źródłem naszych informacji o apokalipsie. Przez wzmagające w bohaterce lęk stricte horrorowe nawiedzenia jesteśmy utrzymywani w ciągłej presji. Możemy niejako utożsamić się z naszą podróżniczką poprzez moralne wybory, które potrafią w delikatnym stopniu dodać ten aspekt człowieczeństwa skupionej na konkretnej misji bohaterce. Jest to taki akceptowalny plaster na problem, który mam z główną bohaterką, z którą początkowo jest ciężko się zżyć. Historia jest przez większość rozgrywki przez scenarzystów podawana selektywnie
Moje najważniejsze pytanie. Jak gramy kobietą, czy gra jest woke?
i na stonowanym poziomie, choć rzecz jasna zdarzają się sytuacje w fabule znacznie podnoszące dramatyzm i które potrafią utrzymać przy ekranie.
Dla mnie, jak na razie na tym etapie, największy minus Cronosa są cutscenki. Serio. One potrafią mieć fajne kadry. Te też widzicie, że macie tutaj ono takie mocno ekspresyjne, lekko aż wpadające w jakiś surrealizm Red Roomu dobrane kolory, że wszystko jest wrzucone w jakiejś takiej czerni fotograficznej. W sensie, jak się nazywa ten pokój? Do wywoływania zdjęć to się nazywało ciemnia. Nie czernia, ciemnia, no nie? To jest spoko. Yy, ale no mi tu brakuje takiego sznytu typowo reżyserskiego, zalatującym, wiesz, jakimś takim filmem, bo mam wrażenie, że no niektóre kadry są wręcz tandetnie dobrane, nie? Że po prostu momentami to widać, że chcieli zrobić coś takiego reżyserskiego, że próbowali lekko podbić tą scenę i lekki, lekko dramatyzm w niej, ale no te kadry tak po prostu przeskakują w tani sposób, są czasami aż niepotrzebnie postacie za bardzo przybliżone na swoją postać, zamiast wybudować jakiś taki szerszy, bardziej liminalistyczny. To jest ciekawe słowo, jest takie słowo w języku polskim, liminal, no nie? Liminalny kadr. I to mi się wydaje, żeby lepiej zadziałało, by bardziej pokazało tą pustkę. Albo wręcz przeciwnie, nawet zrobić to bardziej klaustrofobicznie w jakimś malutkim pokoju, no nie? Z jakąś kamerą, wiesz, taką dosłownie albo nawet drugoosobową, co też by było ciekawe, pokazujące szaleństwo niektórych postaci, jak one to odczytują, albo nawet z tego naszego pancerza, albo taką no typowo trzecioosobową jak w Residencie, nie? Wiesz, z jak jakieś C C T V, nie? To mi się wydaje, że byłoby ciekawe, a tutaj faktycznie jak się patrzy na te cutscenki, to brakuje im pazura takiego, nie? Brakuje kogoś po jakiejś filmówce, kto by usiadł do tego i by to tak porządnie dostroił, nie?
Chce się ją po prostu kontynuować, choć nie jest to
Te sceny w tym czerwonym świetle wydają się bardzo puste, tak jakby próbowano ogarnąć coś podobnego do dziwnych pokojów Simpi. No tak, no dlatego staro Red Roomie mówię, nie? Też mi to czymś takim delikatnie zalatuje, ale mam wrażenie, w sensie, okej, ja nie wydaje mi się, że każdy kadr zawsze powinien być, wiesz, w pełni yy, uwalony detalem. Spoko, rozumiem czasem minimalizm, ale ten minimalizm też wtedy trzeba ładnie przedstawić, żeby no nie był pustką. Jest duża różnica pomiędzy pustką a minimalizmem, a tutaj chyba no niestety dostaliśmy trochę więcej pustki.
iście namiętna historia, która trafi wam do głowy i będzie w niej siedzieć. To sposób obudowania i podania fabuły jest to głównym czynnikiem, dlaczego jest zwyczajnie pozytywnym aspektem tej gry. Ale przecież nie jest to żadna visual novelka. Sposób podania fabuły jest istotny, ale przyszliśmy tutaj przede wszystkim po konkretną rozgrywkę z gatunku survival horror. Struktura gry jest w dużej mierze liniowa i korytarzowa, choć wraz z rozwojem wydarzeń zaczynamy przemieszczać się do kolejnych sekcji miasta za pomocą
Ale ona, ona jest liniowa, no bo tu idziesz tak naprawdę w jednym celu, żeby progresować tą grę, ale struktura tych poziomów faktycznie ma taką interlokacyjność w sobie. To jest giga dobre, no nie? Za każdym razem jak wchodzisz do jakiegoś huba, to te wszystkie korytarze, ta cała mapa jest wybudowana wokół tego huba, no nie?
terminala, głównego hubu kolektywu, organizacji, dla której pracuje podróżniczka, spajającego wszystkie lokacje. Te miejsca to większe obszary jak osiedle, fabryka, szpital, w których musimy dopełnić kolejne cele naszej misji. Mimo że przestrzenie bywają rozbudowane i zdarza się trochę pobiegać tam i z powrotem, to liniowość pasuje tu jak ulał. Backtrackingu tutaj praktycznie nie ma, a ukończone lokacje stają się niedostępne.
To prawda.
To sprawia, że momentu zagubienia tutaj raczej nie ma, choć twórcy zadbali o coś takiego jak kompas. W produkcji o
Jezu, ja po ośmiu grach stary się kapnąłem, że w tej grze jest kompas.
mimo wszystko linearnej strukturze, pełni on raczej rolę leniwego dodatku i zbędnego ułatwienia, choć z tego co wiem, dla niektórych problemem jest brak mapy, więc dopiero by się szambo wylało, gdyby nie było kompasu. Obiektywnie on nie pasuje ani do reszty H U D u, ani nie sprawdza się jako element interfejsu w ogóle w survival horrorze.
Też mi się wydaje.
Postępy w fabule powodują, że zyskujemy nowe mechaniki, kontrolowanie anomalii panujących w świecie, przemieszczanie się czy łączenie poszczególnych elementów środowiska. Nie jest ich za wiele, a często służą jako wypełniacze, takie filery podróży między głównymi lokacjami. Trudno tutaj mówić o wyzwaniu czy potrzebie większego pomyślunku, bo zlokalizowanie tej dziury czasem wymaga po prostu wejścia wyżej lub ustawienia się pod dobrym kątem.
No, czasowo to trzeba znaleźć, a nie myśleć.
A skoro już mowa o potrzebie myślenia, to integralna część survival horroru, czyli zagadki, istnieje,
Za mało to jest zagadek. Totalnie to jest za mało zagadek. Zbyt dużo trigger pointów na zasadzie znajdź baterię, wsadź baterię. Za mało fajnych, logicznych zagadek, które wyma- wymagają od ciebie wytężenia trochę głowy.
choć twórcy poszli tutaj po najmniejszej linii oporu. Jako osoba, która ma swoje ulubione części Resident Evil czy Silent Hill, które notabene zostały remakeowane przez Bloober jako poprzednia produkcja, to jestem naprawdę zawiedziony, że zagadki są prymitywne i płytkie.
Ja też.
Rozumiem zabieg użycia mechaniki znalezienia notatki z kodem raz czy dwa, by otworzyć ważną lokację, ale serio? Po pracy nad remake'iem Silent Hilla dwa nie zainspirowano się, by zrobić coś ciekawszego w kontekście zagadek? Cronos zyskałby chociaż urozmaiceniem i zróżnicowaniem szukania tych kodów czy kluczy do drzwi. A tymczasem podróżniczkę w ogromnym, ciężkim pancerzu z niezłym walnięciem blokują drewniane drzwi z szybą. Nawet w zdawałoby się głównej inspiracji Cronosa, Dead Space'ie, są logiczne zagadki. Trochę szkoda, że ten aspekt nie został bardziej rozwinięty, choć są ze dwa miejsca w grze, gdzie musimy zebrać coś konkretnego, ale umówmy się, zbieranie przedmiotów to nie zagadki. W każdym razie gra poza tymi mechanikami daje możliwość rozwoju kombinezonu naszej podróżniczki, czy w ogóle całego uposażenia.
Zajebisty jest ten rozwój.
Tego dokonujemy przy pomocy jednego z ważniejszych przedmiotów w grze – rdzeni, które pozwalają na zwiększenie maksymalnego życia, możliwości noszenia większej ilości zasobów, czy powiększenie ekwipunku. Zasoby to dwa rodzaje materiałów, z których jesteśmy w stanie wytwarzać użyteczne przedmioty jak amunicja czy łatki perforacyjne. Tutaj są to apteczki. Crafting jest jedną z najważniejszych mechanik w tej grze, fundament naszego przetrwania, choć ma swoje mankamenty U X-owe. Na plus jest tu szybkie wytwarzanie przy pomocy przytrzymania przycisku, choć boli brak możliwości wyboru, czy chcemy w taki oto ekspresowy sposób wytworzyć małą, średnią czy dużą apteczkę, a współdzielą one zasoby.
Interfejs jest super, no.
W stosunku do broni jest to ok, bo te mamy przypisane do szybkich czterech slotów. Na plus za to pod kątem U X-owym responsywność i szybkie otwieranie okna ekwipunku bez dodatkowych wodotrysków czy opóźnień. Jeśli jesteśmy zmuszeni przez grę do regularnego zarządzania dodatkowymi oknami kontekstowymi, to właśnie tak należy to robić.
To plus jeden.
Tym bardziej, że otwarcie ekwipunku nie zatrzymuje gry i w innym przypadku mogłoby to rodzić niepotrzebne pokłady frustracji. Większą bolączką jest tu natomiast ekwipunek, który
Dobrze mówisz, czy, czy nie mógł B S w następnym, w następnym materiale po prostu powiedzieć, czy mu się gra podoba, czy nie, a nie będziemy tutaj słuchać jakichś wywodów, stare jakieś analizy, jakieś porównania do innych tytułów. Dużo osób mówi, że recenzja jest o tym, żeby recenzent i dziennikarz powiedział, czy mu się gra podoba. No i powiedzieć, Cronos, zajebiście mi się podoba, fajna gra, dobra graficzka, fajne levele, wszystko git, strzelanie w paw, nie? Idziesz grać w FIFA.
nawet w maksymalnie rozbudowanej formie wciąż potrafi rozdrażnić, ale pod kątem craftingu właśnie. Nie zrozumcie mnie źle, zarządzanie ekwipunkiem to też cecha tego typu gier. Mój problem pojawiał się
No. Jezu, jak dziennikarze mogli mówić, że minusem tej gry jest mała ilość amunicji i zarządzanie ekwipunkiem, nie? Ja pierdolę. Myślicie, że ci sami dziennikarze by zdropili jakąś reckę R T S-a i by powiedzieli, że problem jest to, że trzeba dużą ilością jednostek zarządzać?
w napiętych sytuacjach, często chciałem craftować ekspresowo, a mój główny komunikat w rogu to informacja, że nie mam miejsca. Nie jest to więc wada, a bardziej skutecznie działające utrudnienie przy podobnym stylu grania, jaki wypracowałem sobie ja w tym tytule. Jeśli chcemy używać ekspresowego craftingu, to jesteśmy zmuszeni nieraz do otwarcia pełnego ekwipunku, żeby zużyć inne, aktualnie niepotrzebne przedmioty i ogarnąć, co w nim faktycznie mamy. Istotnym usprawnieniem podróżniczki są też esencje trzymane w filakterium. Nie wszystkie mają znaczenie fabularne, ale dodają niewielkie bonusy modyfikujące rozgrywkę. Od zwiększenia ilości zbieranych zasobów po podbicie obrażeń. To drobne, ale przydatne modyfikatory. A, no i mamy energię, główną walutę, dzięki której wspomniane bronie możemy ulepszać w zakresie standardowych parametrów.
To dobre.
Mocy
I faktycznie to ulepszanie jest odczuwalne, nie? Ja teraz pistoletem to potrafię już na headshota sieroty ściągnąć, nie?
wystrzeliwanych pocisków,
No i przede wszystkim też fajnie, że tutaj jest magazynek, sobie możesz powiększać, no bo im masz większy magazynek, tym więcej naboi walniesz do jednej spluwy. Masz cztery różne spluwy, no to w czterech różnych spluwach ulepszony magazynek, no to jest sytuacja, która doprowadza do tego, że masz trochę więcej miejsca w ekwipunku, nie? Tutaj ten crafting i to, i to upgrade'owanie w tej grze zajebiste.
stabilizacji czy wielkości magazynka. A skoro już mowa
Ja w Kronosie bardziej czułem progres postaci niż niek- w niektórych nowoczesnych R P G-ach. I tak patrzę na ciebie, Wolf, nie?
o wyposażeniu i amunicji, to rozwijmy ten kolejny istotny element survival horrorów.
Nie, interfejs topka.
Arsenał jest rozbudowany
Znaczy, Polacy też są giga dobrzy w robieniu interfejsu, no nie? Interfejs, no, jest, jest, jest na wysokim poziomie, co widać po naszej bankowości, co widać po naszym internecie. Załóżcie sobie jakieś konto w jakimś zagranicznym banku i zobaczcie, jak tam wygląda interfejs, no nie? A jak wygląda u was? Albo spróbujcie coś kupić na Amazonie po tym, jak jesteście przyzwyczajeni do Allegro. No proszę was. Super jest, są polskie interfejsy i ludzie zajmujący się U X-em w Polsce to są naprawdę gigakoty, nie? Zresztą też mamy chyba kilka uczelni, które to już faktycznie ma, no nie?
Mój sposób rozgrywki oparł się głównie na pistolecie, strzelbie i karabinku, ze zdecydowanym oparciem się na tym pierwszym.
No to mój też. Mi się wydaje, że pistolet sztylet do szybkiego strzelania nabojami jest chujowy, bo on jest nieefektywny względem zużywanej ilości naboi.
Cronos umożliwia naładowanie wystrzału z broni kosztem niestabilności i dłuższego czasu oczekiwania przed wypaleniem pocisku z lufy. Impact zdecydowanie takiego naładowania czuć, a strzelanie w głowy wrogów daje satysfakcję, gdy stwory upadają z impetem na łeb. Choć na łeb może nie zawsze, bo naładowany strzał niejednokrotnie sprawia, że głowy efektownie się rozpryskują, a w późniejszych etapach gry nie omieszkałem spróbować uwalenia dwóch wrogów takim jednym strzałem już z ulepszonej broni i jest to jak najbardziej możliwe i jest prześwietne.
Miałem achieve na to, jest.
Ponadto wrogowie reagują na strzał w nogę, to skuteczny sposób na spowolnienie ich ruchów, gdy potrzebujemy więcej czasu i tak będę
Tu generalnie, jak ludzie mieli problem z tą amunicją, mi się wydaje, że zapomnieli, że w tej grze jest faktycznie melee combat. Ja tu na początku dużo amunicji oszczędzałem, faktycznie strzelając w nogi i kopniakiem ich wykończając, nie?
tutaj nawiązywać do Dead Space'a, reakcja na odstrzeliwane kończyny jest znikoma.
Z gnieceniem. Dzięki, chudy.
Trochę szkoda, choć strzelanie w ogólnym rozrachunku daje sporo satysfakcji.
O, ale kurwa frame wydropiło.
Co innego walka wręcz, która jest raczej formą dodania możliwości potencjalnego ubicia wroga, gdy akurat nie mamy amunicji w magazynku, niż sposobem na skuteczną walkę. Deptanie jednak ma tutaj więcej sensu, mianowicie by pozbawić bezmózgich poczwar możliwości połączenia się. Gdy im się to uda, stają się one silniejsze i zyskują bardziej zaawansowaną formę, choćby poprzez dodanie pancerza odbijającego strzały. W praktyce nie odczułem większej różnicy, oprócz tego, że z
Właśnie o to chodzi. Co miałem mówić? Oni w praktyce zjedzą się, są silniejsi, tyle.
czasem odnowili sobie zdrowie. Wspomnę jeszcze o bossach, których po pierwsze jest jak na lekarstwo, ale za to są powtarzalni. I opierają się na dokładnie takim samym schemacie. Trochę kiepsko, później nieco się rozkręca z takiego smętnego dwa na dziesięć przez siedemdziesiąt pięć procent gry, aż do siedem na dziesięć na ostatnie godziny przygody. Ale dla niektórych osób może to już być za późno. Żeby nie było, muszę pochwalić Bloober za to, że wiedzą, czym jest survival. Zdarzyły się momenty, gdzie było gorąco, a ja kompletnie wyprułem się z amunicji i trzeba było kombinować. Powiedziałbym wręcz, że częstą sytuacją było zbawienne poczucie, gdy jeden z wrogów wyrzucił cenną amunicję i zostało mi kilka kulek.
Tak jest. Adaptacyjny system, no.
Rozmieszczenie zasobów odgrywa tutaj ważną rolę, a nietrafiony strzał potrafi zaboleć.
Nie przodował.
I bardzo dobrze, do tego ilość wrogów jest całkiem zbalansowana, więc jeśli operujemy całkiem celnie, wszystko będzie dobrze. Ale warto się na tym skupić, bo gdy wrogów zostanie za dużo, walka wręcz na niewiele się tutaj zda, tym bardziej, że podróżniczka nie ma możliwości wykonywania uników.
Przyszła pora na element, który sprawia, że Bloober Team w Cronos The New Dawn naprawdę błyszczy i zasługują na dużą pochwałę, czyli environmental design i same lokacje. Osiedle robotnicze na maksa robi wrażenie, przede wszystkim przez skupienie się, by wiernie oddać klimat P R L-owskiej Polski i części dzielnicy Nowej Huty, na której inspirowali się twórcy. I nawet nie mówię tutaj o tym jako Polak, który z dumą przygląda się, jak oddano realizm życia, które wiele z nas przeżyło, choć w moim przypadku to akurat jedynie, czego doświadczyłem, to pozostałości.
No.
Mówię o tym z zachwytu nad dopracowaniem detali, które zapewnili twórcy. Z przyjemnością przyglądałem się rozmieszczeniu przedmiotów, teksturom imitującym boazerię, babcine meblościanki, obrus pod telewizorem kineskopowym, samochody marki Jelcz, tutaj Helcz, dużego Fiata, Malucha czy plakaty imitujące fałszywe zespoły muzyczne jak Sracz czy Łopata Turbo, które są oczywiście ukłonem w stronę rodaków, ale docenią to fani dobrego environmental designu z zagranicy.
Topka, totalna kurwa topka.
Klatki schodowe, piwnice jak w blokach z wielkiej płyty, zaśnieżone osiedle, które ma typowo polskie kolory zimy, czyli odcienie szarości.
No, detal top.
Główne lokacje zdawałoby się same opowiadają historię tego, co wydarzyło się przed punktem kulminacyjnym, czyli apokalipsą. A wszystko to zmieszane z naroślami, obrzydliwą, pulsującą, wilgotną tkanką niszczącą otoczenie. Znakomicie wpasowuje się to w atmosferę body horroru. Jedyny większy mankament, który może popsuć pierwsze wrażenie, to początkowa lokacja. To wypada dosyć blado w stosunku do reszty i zamiast stać się wizytówką całej gry, to nie poprzez przesadne użycie mgły. W efekcie cała infrastruktura oddalona od bohatera na horyzoncie nie jest tak efektowna, a skłonienie się ku innym rozwiązaniom projektu tej lokacji sprawiłoby, że twórcy mogliby pochwalić się znacznie szybciej swoimi możliwościami niż dopiero po około dwóch godzinach gry. Na szczęście skomponowana muzyka podkreśla enigmatyczność sytuacji, w której się znajdujemy, a jednocześnie oddaje nasze skonsternowanie, jak i głównej bohaterki, która odkrywa o sobie więcej prawdy w czasie rozgrywki.
O kurwa, muza top. To prawda.
Na myśl przychodzi też nieco klimat Stranger Things. W trakcie eksploracji potrafiła też utrzymać napięcie, nie tylko w trakcie większych walk, czy w ogóle przy spotkaniu przeciwników, ale też podbudować atmosferę w momentach, gdy byłem kompletnie sam. Bloober Team ma spory warsztat pracy nad horrorami, w końcu to ich główny konik od samego początku, gdy startowali z Layers of Fear. Klimat w The Medium czy Observerze był świetny, a remake Silent Hilla dwa, który co prawda nie jest do końca ich, też przyniósł im dużo doświadczenia. Cronos The New Dawn jako ich tak naprawdę najważniejsze dzieło do tej pory nie zawodzi na tym polu i wszystkie elementy, jakie powinny być w survival horrorze, są praktycznie zapewnione. Na plus również system manualnego zapisu, który moim zdaniem mógłby być jedynym, by jeszcze bardziej spotęgować poczucie, że walczymy o swoje cenne życie. Choć wiem, że dla wielu mógłby to być duży minus. Ograniczone zasoby, zmuszenie do strategicznego działania i pozycjonowania się, audiowizualia, poczucie osamotnienia czy elementy psychologiczne potęgowane przez te czynniki sprawia, że Cronos faktycznie daje radę jako survival horror. Z drugiej strony ubolewam nad brakiem konkretnych zagadek logicznych mogących posłużyć za odpoczynek od nieustannego napięcia i walk z wrogami. Moim
I wiecie co, mi się wydaje, że w Kronosie jeszcze bardzo warto y, jest y, ten, ten element związany z tempem rozgrywki pochwalić, który działa w taki sposób, że masz tutaj bardzo ładną sinusoidę Dosłownie jak w starych filmach z Indianem Jonesem, gdzie masz wzrost akcji i potem jej spadek do jakiejś ekspozycji narracyjnej, fabularnej i nadal wzrost akcji, spadek, wzrost akcji, spadek i świetnie Cronos tym naprawdę manipuluje, no nie? Tutaj za każdym razem, gdy ma się coś dziać, czujesz, że jest tempo, po czym przechodzisz sobie do takiej wolniejszej sekcji, posłuchasz sobie tych dialogów, obejrzysz sobie jakiś cinematic, no nie? I potem znowu totalna akcja, no nie? I to, i ta gra trzyma poziom pod tym względem, nie? Cały czas jest imersyjna dzięki temu.
zdaniem wyszłoby to na plus, również tym momentom w fabule, gdy jest gorąco i powinniśmy naprawdę czuć suspens. Przy okazji nie uświadczymy tutaj wielu jumpscarów, nie jestem co prawda ich fanem, ale gdy są dobrze wykonane, to jako dodatkowy straszak byłyby ok. Cronos The New Dawn nie ma ogromnych wymagań sprzętowych, skoro zalecana specyfikacja to procesory dziesiątej generacji czy G P U sprzed pięciu lat. Mimo wszystko komputer potrafi się zamienić w mały piecyk grzewczy, gdy mamy ochotę wyciągnąć maksa z tej gry i na maksymalnych ustawieniach przy karcie czterdzieści siedemdziesiąt Super miałem problemy z utrzymaniem nawet sześćdziesięciu F P S ów. W większości jednak
To ja przy czterdzieści osiemdziesiąt super miałem.
oddałem się technologii D L S S z framegenem, które przy wyłączeniu moim zdaniem mało znaczącego w tym tytule ray tracingu sprawiło, że grało się naprawdę przyjemnie. Bugów czy glitchy nie uświadczyłem, a na pewno nie takie rażące. Może z raz czy dwa nie mogłem się ruszyć, bo wyższa siła zdołała mnie zablokować na parę sekund. Cronos The New Dawn w mojej opinii jest całkiem nierówny. Tak jak Bloober Team potrafi opowiedzieć historię w sposób naprawdę angażujący i selektywna narracja potrafi utrzymać napięcie, a environmental design z dopracowanymi detalami zachwyca i sprawia, że chce się iść dalej, tak sama historia jest taka sobie, a bohaterka, z którą ciężko się zżyć przez większość czasu, zdecydowanie w tym nie pomaga. Co do fabuły brakuje mi też niestety polskiej lokalizacji, w dialogach często słychać polski akcent podczas wypowiadania imion, ale wreszcie zdania już nie.
Doctor Weronika Kamiński. What is this?
Tam, gdzie gameplayowo Cronos błyszczy pod kątem satysfakcjonującego strzelania, tak mechanika łączenia wrogów, która miała być jednym z najważniejszych feature'ów tej gry, nie jest najlepiej wykonana i w dalszej części gry nie robi graczowi różnicy.
No nie, okazała się mech.
Podobnie jest z projektami lokacji, te głównie w większości są klimatycznie zaprojektowane, tak nie wszystkie trzymają poziom, a w szczególności ta początkowa, która powinna być najbardziej reprezentatywna. Jeśli jednak szukacie świeżego survival horroru, na który z przyjemnością się patrzy i rozgrywa, to Cronosa da się docenić, choć nie ukrywam, że czuć tutaj lekkie rozczarowanie niedoróbkami. Opinie graczy są mimo tego bardzo pozytywne, według odbioru na Metacritic jest to ocena aż osiem kropka siedem, bazując na ponad stu dwudziestu wpisach. To wyższy wynik względem recenzentów. Co po niektórzy odbiorcy chwalą tytuł, nazywając go wręcz arcydziełem, że Bloober Team wręcz przeszło samych siebie po remake'u Silent Hilla dwa. Nie można pominąć tego, że wiele osób faktycznie porównuje Cronosa do Dead Space'a, a chwalony jest przede wszystkim za tajemniczą fabułę i przepiękne wykonanie wizualne przy równie dobrym systemie walki. Te bardziej negatywne opinie, które stanowią mniejszość, wytykają powtarzalność, problemy z optymalizacją i brak oryginalności. Dla mnie ten tytuł zasługuje na ocenę sześć i pół na dziesięć. Będę czekać z niecierpliwością na
O kurwa. Niziutko, sześć i pół na dziesięć. O, ja wam powiem tak, no dyszki na pewno bym mógł, nie, nie mógł temu dać, bo dyszka w moim mniemaniu należy się tylko komuś, kto redefiniuje gatunek. Więc załóżmy, że wychodzimy od dziewięć i pół, gdzie za brak chyba tych zagadek takich logicznych i trochę odświeżenia, poruszenia gracza, to bym już to zdjął na dziewięć. Wydaje mi się, że za optymalizację na pewno bym zdjął pół punkta, bo no nie uważam, żeby była na poziomie, nie wiem, stary Dragon's Dogmy na premierę, ale to na pewno pół punkta bym, bym za to zdjął, no bo potrafi ta gra przyciąć nawet na dobrym sprzęcie, to jest osiem i pół. I kurde, wydaje mi się, że to kadrowanie bym poprawił, te cinematiki, no i, i tak jak S S mówi, trochę bym podciągnął design tej głównej postaci, no nie? Żeby taka więcej pazura bym tu widział, nie? Myślę, że ja ósemkę bym dał, nie? Ósemkę bym tej grze dał i to taką solidną ósemkę, nie? No, to, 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 to ja bym tak dał, no. Dobrze posadzoną ósemkę, nie?
kolejne tytuły tego studia, bo wiem, że potrafią zrobić dobry autorski horror, tylko trzeba go skrupulatnie dopracować, tak by nie było potrzeby pójścia na kompromisy. Tymczasem dzięki za dotarcie do końca tego materiału i zapraszam do recenzji Snake Eatera o Snake Eaterze.
No, no i jest. No, tak jest, widzowie, tak jest.